Cześć. Długo dosyć zastanawiałam się, czy mam powiedzieć o swojej historii. W końcu tysiące nieznajomych ludzi pozna moją skrytą historię, co prawie nikt z moich bliskich o tym nie wie. Od zawsze bywałam wyśmiewana i wyzywana. Tak naprawdę przez całą podstawówkę. Wyzwiska typu pączek, grubas, tłuściok, świnia słyszałam dosyć często. Tylko że miałam to gdzieś. Co się dziwić, większość dziewczyn ważyła po 35 kilo, to ja 49. Dopiero w ostatniej klasie, szósta klasa, miałam lat 11. Zaczynałam zwracać uwagę na to, co jem, jak wyglądam, od tego się wszystko zaczęło. Zaczęłam z wagą 58 kg i ze wzrostem 158 cm. Ograniczałam najpierw słodycze, fast foody, zrezygnowałam z codziennych misek płatków słodzonych, wielkiej kolacji. Zaczęłam także ćwiczyć. Po miesiącu zauważyłam efekty, jak również rodzina. Zaczynałam także po części zmniejszać porcję obiadu czy kolacji lub całkowicie z jego zrezygnowania. W późniejszym czasie było coraz gorzej. Pomyślałam, skoro nie muszę jeść kolacji, to czy śniadanie i obiad także? To był ten czas, gdy zaczęłam się też samookaleczać. Chodziłam ciągle smutna, jedynie co myślałam to czy nie za dużo dzisiaj zjadłam. 200 kalorii było jak 2000. O jeden kęs w dniu za dużo doprowadził mnie do złości. Ograniczałam się do obiadu dziennie, a gdy mi coś nie pasowało, to zaczynałam się awanturować. Trening 30-minutowy zwiększał się do dwugodzinnego dziennie. Z czasem zaczynałam czuć się słabo, ledwo co trzymałam się na nogach. Bywały napady, jednakże nie potrafiłam nigdy po nich zwymiotować. Próbowałam różne mieszanki, wolę nie wymieniać, aby innym nie przeszło to do głowy, ale nic się nie działo. Jednakże udało mi się schudnąć 8 kg. Tegoroczne wakacje było najgorsze. Zepsułam je mojej rodzinie. Całe lato przechodziłam w ubraniach, na plaży leżałam w bluzach, nienawidziłam swojego ciała, a stroju kąpielowego w ogóle nie miałam na sobie. Myślałam, że wakacje wszystko się polepszyło. Przestałam się samo okaleczać, płakać nad sobą, bić i wyzywać się przed lustrem. Jednakże wszystko to powróciło. Jedzenie chowam do chusteczek, okłamuję wszystkich, że coś zjadłam. Wkładam codzienną maskę. W szkole, gdy mam basen czy WF, po cichu płaczę. Widzę, jak każdy gapi się na moje tłuste cielsko. Czuję się coraz gorzej, a tym bardziej boli mnie to, że muszę okłamywać moich rodziców. Wiedzą, że miałam skłonność do cięcia się i głodowania. Obecnie ważę 49 kg, przy tym samym wzroście. Bywają osoby, co wyzywają mnie nadal od grubasów, a jedni wręcz przeciwnie, jak do osoby chorej. Od 2 lat mam straszną niską samoocenę. Nienawidzę siebie jak nie wiem co, a do tego obawiam się, że mogę mieć zaburzenia odżywiania. Dziękujemy za wysłuchanie tego wyznania. Zachęcamy do subskrybowania naszego kanału oraz wysłuchania pozostałych wyznań.